Urządzenie, które do niedawna kojarzyło się wyłącznie z intensywną terapią i medycyną. Stanowiło taką integralną część wszystkich monitorów funkcji życiowych. A z biegiem czasu pulsoksymetry zmieniły się i są niedużych rozmiarów, łatwe w użyciu, nieduże urządzenia, które nakłada się na palec. Zawsze trzeba pamiętać, aby dłoń, a w szczególności palce były czyste od jakichkolwiek zabrudzeń lakierów oraz palce powinny być ciepłe. W dzisiejszym tutorialu zaprezentuję Wam możliwości pulsoksymetru i w jaki sposób można do pewnego stopnia kontrolować puls i wysycenie krwi tlenem. Ćwiczenie oddechowe, które polega na tym, że wdycham więcej powietrza niż wydycham i powtarzam to przez dłuższy okres czasu. I powtarzam to kilkakrotnie. Następnie robię wydech. W tej chwili pulsoksymetr jest po moim pierwszym wydechu. Ponawiam ćwiczenie, czyli nabieram więcej do płuc powietrza niż mogę wydmuchać. Poprzez to maksymalnie wypełniam płuca powietrzem. Teraz robię wydech i zwróćmy uwagę. SpO2, wysycenie tlenem, sięga 99%, puls 114. Przypomnę, że jestem po ćwiczeniach i mój puls jest nieco wyższy, bo spłacam dług tlenowy. Ale biorę ponownie głęboki wdech. Powoli wypuszczam powietrze i proszę bardzo, tutaj działa alarm, bo włącza się on w momencie, kiedy jest powyżej 120 uderzeń na minutę. Po wydechu i normalnym oddychaniu puls wraca do normy. Wysycenie 98. Ćwiczenia oddechowe od Medica 91 i pulsoksymetr.